Niedawno pojawiła się nowa zapowiedź Shreka. Shrek, jaki jest, każdy widzi. Doskonała animacja sprzed lat, która dekorowała dzieciństwo szczególnie milenialsów, Gen Z i ich rodziców. Pełna poczucia prostego, acz celnego humoru, nawiązań m.in. do baśni braci Grimm.
A co ty, kurwa, prezydentem masz? Jakieś ty stopnie masz?
Szczególnie w Polsce wyróżniała się popisami dubbingowymi na szosie dziurawej jak gacie twojej starej kinematografii.
Weź parę popisów strzel na szosie.
A jaki będzie przyszłoroczny Shrek? Z trailera da się wynieść, że autorzy chcą upiec dwie pieczenie na jednym ogniu, wykorzystują sentyment młodych dorosłych, jednocześnie nawiązując do obecnych trendów, w tym wszechobecnego TikToka w kontekście nieporadności w internecie starszych i pewnie celem przyciągnięcia młodszych odbiorców, bo to oni są w końcu zjadaczami kolorowych animacji.
Ew, Dad!
Poza fanami chińskich bajek, ale połowie z nich introwertyzm nie pozwoli ruszyć dalej niż do kina domowego i do kibla w przerwach. Fani, zwłaszcza ci starzy, dokonali śledztwa i całe szczęście znaleźli problem, którego tak bardzo potrzebowali. Okazuje się, że mimo iż w poprzedniej części Shreka urodziły mu się trojaczki, w tym dwóch synów, brązowookich i jedna córka niebieskooka, w tej części córka jako nastoletnia ogrzyca ma brązowe oczy. Czy to znaczy, że któryś syn przeszedł tranzycję bagienną i wybuchła afera? Przecież świat odchodzi od kultury woke. Czy ogry o tym nie wiedzą? Może Shrek 5 powstaje tak długo, że zmiana nastrojów politycznych jeszcze nie dotarła na bagna. A może odpowiedzi są banalne. Może autorom bardziej pasował brązowy kolor oczu do nastoletniej postaci? A może tak jak u ludzi, większość ogrzych noworodków rodzi się z niebieskimi oczami, by z czasem zmieniły barwę. A może rzeczywiście przeszła transfuzję błota. Wielka Komisja Wykrywania Rzeczy Oburzających zdaje się nie pamiętać, że Shrek w poprzednich częściach żartował z tych tematów, choć być może bohaterowie żartów byli mniej delikatni. Doris, prawdopodobny brat Kopciuszka, który by przypodobać się księciu zmienił płeć.
No proszę cię, jaka Cześć, dostałem Krzyśka? Chuj.
Albo po prostu Doris od wczesnego dzieciństwa paliła papierosy. Shrek w Polsce stał wybitnym dubbingiem. Jerzy Stuhr, świętej pamięci już, mimo że politycznie dzielił w ostatnich latach życia, bezapelacyjnie był jedynym głosem osła, jaki dziś możemy sobie wyobrazić.
I mój bohater zmienia się w inne zwierzę. No chodź, Shrek, bo korki będą, no!
A mam wrażenie, że mimo tytułu to osioł był głównym bohaterem, na którym opierały się poprzednie części.
Ale daleko jeszcze? Tak! Daleko jeszcze?
Czy mimo tych wszystkich zmian i odkryć wybitnych analityków 45-sekundowych trailerów będzie się to dać oglądać? Jak myślicie? Kto będzie nowym osłem? Cola czy Pepsi? Subskrybuj pierwszy level. Albo nie.
Pierwszy level.